Kolego.
O, pan taksówkarz?
Tak, tak. Gdzie?
Podrzuciłby mnie pan do Departamentu Sprawiedliwości?
Niesprawiedliwości.
No nie sprawiedliwości.
No, zapraszam, zapraszam, jak najbardziej.
Super. Ile to za taki kurs wyjdzie? 50 baksów?
Ja powiem panu szczerze, że tego jeszcze nie potrafię używać, tego taryfikatora.
Dobra, pan nie używa, za 5 dych. Dam panu 5 dych, dobra?
Dobra. Dobra.
Dobra, nabiłem, 53.
O.
Tu schowam pan do schowka.
Dobra, dobra.
Money talk. Here comes the money.
Tam panu wieczór miły.
Dala, dala.
M4 3 złote. Yo.
Yo, Majcio, yo, yo.
Co pan będzie robił w Departamencie Niesprawiedliwości?
Ja w departamencie biznes otwierał.
Tak, dokładnie. Biznes. Jaki?
BIG Sandwiches.
Uuu.
Najlepsze kanapki w mieście.
I szuka pan pracownika od razu?
No, może bym szukał, ale to jeszcze wie pan, muszę podpisać papiery, ogarnąć lokal, to jeszcze nie to takie siutorutu.
No, rozumiem.
Jeszcze roboty, a roboty.
A też mam właśnie rozmowę o 21.
Gdzie?
Też o własny biznes. <laughs>
Jaki?
Transport międzystanowy.
Transport lotniczy?
Nie, nie, nie. Ciężarówki, ciężarówki.
Ma pan już swoją ciężarówkę?
Nie mam, ale chciałbym właśnie mieć licencję na przewóz przede wszystkim dostać.
O, fajnie. Fajnie, fajnie. No dobra, dziękuję panu bardzo. Może pan zapisać sobie numer telefonu.
Jasne, jasne, wezmę bardzo chętnie.
I puścić mi SMS-a.
Już, już, to zapisuję. Proszę podawać. Albo wizytówkę.
65 65 62
6-5? No.
77 77.
Uuu, szczęśliwe liczby.
No jak?
Nie?
Jimmy. Big Jimmy.
Jimmy, Big Jimmy, Big Jimmy.
No tak, dla obcych Clemens, a dla kolegów Big Jimmy. Dobra, dziękuję pięknie, pozdrawiam.
Dobra, zapisuję. Dziękuję również, piszę SMS-ka.
Dobra, pan napisze swoje imię i nazwisko. Dobra, do widzenia.
Here comes the money.
Here we go, money talk.
Here comes the money. Money, money, dollar, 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 dollar.
Lucas 94, 100 złotych, za mało widzów za dobre RP. Pozdrowienia ziomus.
Yo! Yo! Shit! Puu! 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 Woohoo! Puu! Yes! Yes! Jestem zwycięzcą!
Słuchasz testowego komunikatu głosowego.
Yes! Kurwa, co to ma znaczyć, Kasperny?
Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
<laughs> Yo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, Lukas, za stóweczkę. Kurna, skurkowaniec przyszedł. No, dziękuję pięknie, dziękuję. Dziękuję bardzo, 100 zyla. Cia. Dziękuję, bardzo, bardzo dziękuję. I za bardzo miłe słowo zresztą, bo kurna, no to też, wiesz, nawet jakbyś wysłał 2 złote, ale byś napisał takie samą wiadomość, to i tak by było zajebiście w chuj. Co? Dobra, rzeczy, tak walizeczka, trzeba zadzwonić. Department of Justice, Maxwell Banże, kurwa, Maxwell Bonzo. No nie, no co to znaczy, że nie ma nikogo z Zoi? Zapłaciłem 53 baksy tutaj za to, żeby tu przyjechać. O, chyba ktoś tam chodzi. Halo, halo, halo! Proszę. Miałem numer do tego Specnanza, czy jak on się nazywał. Dzień dobry pani, pięknie.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
A ja z panem Spencerem albo z panem Williamem.
A nie ma ich na tę chwilę, niestety nikogo.
Nie ma. A kurczę.
O co chodzi?
A wie pani co, no byłem umówiony z panem Spencerem konkretnie. Na spotkanie po 93.
Rozumiem.
Wie pani co, a jakby pani przypomniała mi do niego numer telefonu, bo mi trochę zaginął ten jego numer w tłumie innych pozostałych.
Jeżeli pan Spencer będzie dostępny, to jego numer będzie w aplikacji.
A, dobra, dobra, w Apartamencie Sprawiedliwości, dobra.
Mhm, dokładnie.
No bo wie pani, może będziemy współpracownikami.
Mhm, rozumiem. A pana nazwisko, imię, jak mogę prosić?
Jimmy Crossa, tak, a bo co?
Czy mi Nie, tak, tylko pytam, żeby przekazać w razie czego.
A pani jak się nazywa?
Adriana Nelson.
Pani Adriana. Super.
Mhm, tak, pytam, żeby w razie jakby Spencer albo William pytał, to pytał.
Rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Może chciałaby pani kupić kanapkę?
Nie, dziękuję, <laughs> dziękuję. Jestem po śniadaniu właśnie dopiero co.
No, dobra, rozumiem. Dobrze, dobrze, to pani Adriano, życzę miłego dzionka, całej rączki.
Dziękuję, wzajemnie. Jak ktoś będzie, to na pewno będą dostępni w aplikacji. No, wtedy się kontaktować.
Dobra. No, pa, pa.
To miłego dnia.
Nawzajem. <laughs> Jak to nie? Ja już tańczyłem dzisiaj za 4,20. A poza tym, jak zacząłem tańczyć, to jeszcze nie... Jo! Kurwa. Co za rozdawnictwo. Dziękuję bardzo, Mentorno, za 3 suby! Yes! O, jeszcze El Profesorio dostał nawet. I Dawidek, proszę.
Holy shit,
Holy shit!
<laughs> Dziękuję pięknie, dziękuję kurwa mać za wsparcie wam wszystkim. Zajebiście jest. Taksi, taksi!
Shit, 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 shit.
O yo! O, proszę, dziękuję bardzo!
Witam, widzowie znowu, gdzie jedziemy tym razem?
Dziękuję za drugi miesiąc, Lukas. A wie pan co teraz na Vespucci Beach?
Na Vespucci Beach.
Tak. Dziękuję za słupka jeszcze, Lukas.
Dobrze, nawet znam na pamięć drogę.
O, no to super.
Proszę pana, ile pana nie było? Kupiłem se zdrabkę za pana pieniądze.
I co, tam udało się coś wygrać?
8300?
8300?
Dokładnie tak.
A, to ja panu nie płacę za kurs teraz. <laughs>
<laughs> Nie, nie musi pan.
No pan by mi kopsał jeszcze.
Ja mam tak dobry humor, że...
Pan by mi kopsał sobie 8 stówek, co?
Nie, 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 mam tak dobry humor.
<laughs> Pan mi kopsie te 8 stówek, co? <laughs>
Mam tak dobry humor, że z Afryką jadę teraz.
A no dobra, dobra, niech będzie. Myślałem, że pan chce mi jeszcze zapłacić za to, że ja panu dałem. <laughs> Yo. Dzięki Martinek za słupka, Mati. Dziękuję bardzo. Yo, ja też mam zajebiście dobry humor w chuj. <laughs>
No. Byłem przy fontannie.
No, i co, wrzucił pan tam drobniaka?
Powiedziała mi, że pierwszą osobę, jaką poznam w tym mieście, będzie moim przyjacielem do końca życia.
I to ja?
Chyba tak.
<laughs> Ja.
W lewo, w prawo?
Wie pan co, to pan mi poda numer telefonu. A, już mi pan wysłał, pan Maxwell.
Już mamy, no kurwa, no.
<laughs> Holy shit. Dobra, wie pan co?
Już my kanapki będziemy kręcić razem.
Ta, może i tak będziemy. Panie Maxwell, ja się do pana odezwę za jakiś czas, bo normalnie mam młyn taki straszny, że ten.
Jasne.
Dobra, dzięki.
Ja rozumiem, no biznesy, biznesy.
A jak?
Tutaj czy gdzieś tam podjechać dalej?
Zajebiście.
Jasne.
Zajebiście pan jest fuj.
Fajna restauracja, podoba mi się.
Dziękuję, panie Maxwell. Miłego dzionka, pozdrawiam.
Nie ma za co. Big Jimmy, trzymaj się.
Pa, pa. Yo, Lukas, dziękuję za kurwa kolejne 5 giftów. Hype train. Tu, tu, tu. Mucha, ty kurwa ci ze skrzydła powyrywam. Ty szmato jebana, wypierdalać muchy są, wypierdalaj. Spierdalać muchy. Dziękuję bardzo za suba, Mati, dziękuję bardzo za 3 gifty Mentorno, dziękuję bardzo Lukas za suba i za 5 giftów. Holy shit, bije rekord, yo. Ja pierdolę. Przecież chyba pierdolca dostanę. O, Palicki dostał, proszę, Palicki dostał suba u mnie. Przyjdzie pewnie niebawem. Przywita się. A się dzieje, co? No dzieje się w chuj, kurwa. Czekaj, jestem skąd? Skąd, ale dobrze, dobrze, nie będę się interesować.
Nie no, pod względem widzów, tak, że solo, samemu to chyba jakieś, nie no może nie rekordy, raz chyba mi się udało samemu stówę wbić. Bez rajdów i tak dalej, ale dziś jest tak, jest solidnie. Dziś jest solidnie w chuj, słuchajcie, dziś jest solidnie w chuj. Bardzo wam dziękuję za to, że siedzicie tutaj, to oglądacie. I czekacie na to, że zrobię kurwa coś zabawnego. <laughs> Siemanko, operatore. Ja pierdolę, dostał ode mnie kasę, kupił zdrapkę, zgarnął 6800, rozumiecie, to jest z kasy? To jest tyle kapusty, co ja nigdy kurwa nie zarobię w tej grze komputerowej. Właśnie, bo ja miałem ci zarabiać, kurwa, mam 400 ledwie. Ach. Dzięki, Legia, dziękuję pięknie. Dzięki, Korniszon, miło słyszeć. Cześć.
Witam.
O, przepraszam, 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 przepraszam.
Ła!
<laughs> Takie zabawy, wie pani co.
Cholera!
No to jak już panią zawiązałem, to może idziemy do mnie.
Pan co, może nie?
Dobra, dobra, sorry, przepraszam. <laughs> O, otwórz szafkę. Ile kasy mam? Ja pierdolę, ile mam siopy. Dobra, 5 dych zgarniam. Recepta. <laughs> Czekaj, jeszcze tą receptę może pójdę, spróbuję wywołać.
Holy shit, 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 shit.
Yo! <laughs> Shit boy, Mentorno! Dziękuję, braczku!
Holy shit, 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 shit.
Ale to będzie holy shit robiło. Ja pierdzielę, dziękuję pięknie. Hype train poziom trzeci. Ja pierdolę, chyba nigdy nie było takiego wysokiego. <laughs> Yo! Kolejny!
Holy shit, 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 shit.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, bitwa na suby, bitwa na suby, Lukas 93, dziękuję, 94, <laughs> dziękuję bardzo za kolejne 5 giftów i Mentorno jeszcze raz, dziękuję za kolejne 5 giftów.
Holy shit, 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 shit.
Ja pierdolę, 38 subów się zrobiło nagle. Shit boys, shit boys! I Pijojo dostał na suba. Yo!
Holy shit, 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 shit.
Kolejne dwa. Nie, no nie mogę już wytrzymać. Dziękuję, Mentorno, za kolejne dwie subskrypcje w prezencie dla mnie. <laughs> Albo bardziej dla chłopaków i dla dziewczyn.
Holy shit, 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 shit.
Dzięki, dzięki za followka, bratku. Mixter, Abesor dostał, proszę Abesor. Wixa, Maxiu, ja pierdolę, jeszcze jedną Mentorno rzucił. Dziękuję bardzo, Mentorno, za kolejnego suba.
Holy shit, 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 shit.
Dziękuję, Mentorno, poziom 7 już jest, yo, chyba najwyższy w moim życiu. A teraz są jakieś rabaty na te suby, czy... Siema BUBRG, dziękuję bardzo. Robson D dostał suba, Maxiu, Bercik, Dancys, Dirt Gregor, <coughs> Pijojo, Playku, Martinos, <coughs> Skurwiel Mazur nawet. Yo! Dziękuję pięknie!
Wow. No, dogadaliśmy się. Holy shit, shit, o, dziękuję, Mati. Dziękuję, Mati, za kolejnego gifta. Dziękuję, Mati. Ja pierdolę. A, ze są koty. Dzień zrobiony. Dzisiaj stream roku, kurwa, można powiedzieć, no. Dojebany stream w chuj. Dziękuję, dziękuję, dziękuję ślicznie. 46 subów nagle się zrobiło, słuchajcie. U mnie na kanale. No już mi coś zaczęło wpadać do gardła. Jakieś paprochy z mikrofona. Dobra, no widzisz, jutro będzie ciepło, bo suba nie dostałeś. <laughs> Dlatego cię irytuję. Nie no, przedłużonego nie, jutro do roboty. Jutro do roboty.
O kurwa, nie!
O proszę, Pijojo. Siema Pijojo, ty nadal ciachasz skinki do grubasa na przykład? To się odezwę, odezwę się. Bebek bym chciał, bebek. Coś tam jeszcze pomyślę. Odezwę się.
Holy shit,
Ja pierdolę, Mendoza jeszcze jednego. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, Raczuś. Jak sobie wybioresz co mniej więcej, to poproszę, odezwę się do ciebie.
Holy shit,
Ja pierdolę, same suby są. Same suby tu są teraz na czacie. Emalia to jest. <coughs> To jest Emalia czy jakoś, tak? Pojadę z nim na robotę, ona będzie wabić klientów, a ja będę ich opierdalał.
Dumbo! Around the world and back again. You got a round trip, girl, to spirituality. Okay. Round trip. Cool. Okay? Yeah. This is the full set. It's something all-encompassing. Like a big compass which has everything in it. Not just a silly arrow that tells you which way to go north, but also a lot of other arrows that tell you other shit, like which way to the liquor store, or if some fool is getting fresh, or if you are at one with all mankind. A karma compass that tells you straight shit and real shit, but also lots of other arrows, a whole bunch of arrows in that damn compass.
Jestem. Jo, jakąś emotkę 6. poziomu dostałem. To ja dostałem, czy to wy dostaliście?
No. You thinking about navigation, that kind of shit.
Chyba wy dostaliście, tak? Wszyscy, którzy wzięli udział w Hype Trainie. I ja pierdzielę. Dobra, idę. Kasę szybko zgarnę. Chyba że bym czekał może, żeby wiesz, usługi jakieś czy coś. Może z 30 baksów wypłata. Ta, idę się przebrać, w dresiwo, w dresiwo. Dresik mój szary, ulubiony.
Off the ground! Defy gravity right now!
Cheryl just rolls off her ground. She just rolls off the ground.
I'm still on the ground.
She is floating on her spirituality right now.
You're not being honest.
You understand? She is floating right now. This is a karma compass, everybody.
<laughs> Proszę, skurwiel Mazur, no ale faktycznie trochę tak ofensywnie poleciał.
It's like one of those sensors that tell you if there are aliens crawling in the ceiling and they are getting closer.
Serio?
Push button, start the car up. Push me, push your wig back like barbers. Off with your toupee. I boss hog like Tulane. Fuck red dots, but my bullets coming blue ray. Pussy ass niggas and they sweet like Kool-Aid.
Pa.
I co, znalazłeś?
Tak. Przy psiarni, co prawda, bo psiarnia tu zatrzymuje jakiegoś gościa.
No i git. Ta?
Pizdu, no. Bo policja. Słuchaj, ładnie będę wyglądać, tak? Ocenisz?
Czekaj, bo jeszcze szukam rękawiczek.
Zajebiście wyglądam w chuj. <laughs> Zajebiście, skurwiel Mazur. <laughs> Dresiwo Grey po angielsku, wiecie, o co chodzi. Jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. <laughs>
Może być tak?
No średnio ponętnie.
A to ma być ponętnie?
No a jak? A jak tych chłopów będziesz wabiła?
O kurwa, no dobra, czekaj. Tak? Lepiej?
Co to kurwa jest? Stanik czy koszulka?
Top taki. Taki top, trochę gorset, nie wiem.
A co na nogi?
A na nogi? Nie może być też tak, wiesz, musi być gdzieś na przykład na górze ponętnie, a na dole już mniej, żeby to miało ręce i nogi, bo nie może być tak, wiesz, za bardzo.
To na odwrót. To na odwrót. A weź te krótkie portki.
A?
Nie, te krótkie portki. O, a tam to było okej.
A tak? A tak? Też dupa fajnie siedzi.
Dobra, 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 niech będzie tak, tak jest git. Już cała na czarno jesteś, to wiesz. Siema Kubuś, dzięki za followka.
No to mogę górę na inny kolor.
Dobra, jest git, słuchaj, kurwa, nikt z tego strzelał nie będzie, wiesz, o co chodzi. O, i takie okulary, kocie. Kocie okulary.
Dobra, dobra. No kocie?
Nie, nie te.
Czekaj, bo zasłaniasz mi lustro.
Ta. O, takie, takie.
Kurwa, które kocie?
Cofnij. Takie, o, takie też mogą być. Nie.
Kurwa, to nie są kocie.
Nie, nie te, no bo ty za szybko. Ty tu byś, o, takie na przykład. Takie nie te, poprzednie.
Te?
Ta.
To chyba jak jakaś prani profesor.
To załóż te takie cienkie, podłużne, czarne.
Tatę?
Nie, cienkie, podłużne, czarne. To są szerokie, okrągłe, brązowe.
Kurwa, co?
<laughs> To czekaj, czekaj, czekaj.
Wolniej.
No dawaj, dawaj, jeszcze okulary. O, czekaj, no, jeszcze.
Nie no kurwa, nie, dalej!
Te?
Ja ci powiem stop.
Te?
Nie, jeszcze. Nie zgaduj, tylko leć.
Tylko niezwykłe zerówki, bo to gówniano wygląda.
No nie no, o tamte, cofnij.
No ciebie chyba... Co to kurwa?
Tak, tak, zajebiście, teraz wyglądasz super.
Wygląda jak gówno.
No i wszystko elegancko, <laughs> słuchaj, wszystko elegancko się ładnie tutaj kompletuje.
Aha. Nie no kurwa, te okulary są obrzydliwe. Biorę te.
Ja pierdolę. No dobra, to weź sobie ten, gówniane okulary, najbrzydsze z wszystkich.
Dobra.
Ale weź sobie je, no.
Słuchaj, ja jestem kobietą, ja bardziej wiem, co jest ponętne.
Siema Kaps, dzięki za followka. Dobra, dobra. No chyba właśnie nie. A ja dobrze wyglądam?
No jak dresiarz spod bloku.
No to dobrze.
No tak, tak miało być, to okej. Dobra, czekaj, czekaj, poczekaj, musimy wymyślić plan. Gdzie jedziemy z nimi?
No to pojedziemy tam najpierw, pokażę ci. No zresztą sprawdzę najpierw. Sam. Mam parę takich, wiesz, dobrych miejscówek. <clears throat> No ogółem to robimy tak.
Ej, czekaj, bo to trzeba by jakichś gości dzianych takich, wiesz.
Tak, tak, słuchaj, to trzeba gości dzianych, takich, co wyglądają, co chociaż mają przynajmniej 2000 przy sobie noszą, wiesz. Więc od razu to graj taką, wiesz. No wiesz, kasa, kasa, się kasa liczy, wiesz. Taką graj. I normalnie wybadaj teren, czy kasę ma, czy nie ma. I później to tylko tak, Memory 5 do mnie. Ja wtedy podjeżdżam i zawożę was do ciebie na chatę. Takiego scenariusza się trzymamy. Czekaj, gdzieś się kurwa tu gdzieś było. Chyba na następnym.
Czekaj, ale moim zdaniem Kasia z ci gości to będą siedzieć przed jakimiś, nie wiem, sądami. Takie coś, nie? Mi się wydaje.
No, może być, może być. Kurde, czekaj. Gdzieś tu była taka hawirka, wiesz? Kojarzysz?
Nie. To jest dużo domów.
A może tu? Tu jest chyba tu. Tak.
No i co?
No poczekaj, zaraz zobaczymy i zaraz ci pokażę co i jak.
Ale co, mam kurwa ich zapraszać na ten?
No na chatę. Czekaj, tu chyba trzeba sprawdzić.
Nie, ja po prostu będę ci brała, powiem, że klient.
Dawaj, dawaj.
No idę, idę. O kurwa, co to za melina? No.
No i tu będziesz ich zabierała. Ja się schowam pod tapczan albo za firankę.
Ty, a wejść tam nie możesz gdzieś?
No właśnie nie.
Zamknięte wszystko.
Tak. Kurde, będziesz...
To po prostu stój tutaj tak o, jakby co, i będziesz ten, nie? Ale to czekaj, bo to musi być, bo to bez sensu, patrz.
Albo czekaj. No co, na kanapę. No za...
Ale patrz, ty będziesz nas wozić, tak?
No. No.
No to kurwa.
A.
No to jak ty chcesz tu być przed nami?
Dobra, to inaczej. To ty, ja was zawiozę. Tak, ja was zawiozę.
No.
Ty pójdziesz tu, a ja chwilę poczekam. Ty mu kawę podasz, jakąś herbatę. Coś tu możesz się obsłużyć. A ja wtedy wejdę i...
No.
Ręce do góry! Wyskakiwać z kasy! Pieniędzy! I ty udasz wtedy też, że ty też.
Dobra, ja też, że niby ja też.
Tak, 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 tak.
No, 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 dobre, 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 dobre.
O.
O, to jest lepsze.
<laughs> Zajebiście w chuj.
Zajebiste. Tylko że on skuma, bo wiesz, chyba że założysz jakąś torbę na głowę.
Słuchaj, skuma, co ty myślisz, że takie laski to się zadają z takimi gościami jak ja?
No, w sumie nie.
No właśnie. Sama sobie odpowiedziałaś.
Dobra, ale to czekaj. To może zróbmy tak, że ty mnie wysadzisz na tym. Ja wezmę taksówkę i wezmę ciebie i przyjedziemy, tu rozumiesz?
No tak, tak, tylko zadzwonisz do mnie od razu, zadzwonisz do mnie, nie?
Ty nie będziesz... No, dobra, ta.
Od razu.
No, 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 no. Dobra, to mnie zostaw, wiesz gdzie?
Żeby on nie wie, no. No w parku myślę najłatwiej będzie znaleźć.
Kurde, no możemy najpierw park chyba, no najlepiej park.
Ja będę chodzić gdzieś tam może w okolicy. Nie?
No, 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 gdzieś w pobliżu po prostu bądź, no.
Będę krążyć, zrobię wywiad, akurat zobaczę, może coś ci podpowiem, napiszę SMS-em.
No, no. Może napiszesz właśnie, że gdzieś ktoś tam coś ten, no.
Tak.
Dobra, dobra, dobra.
Zajebiście. Zajebiście, Emalia, na pewno będziemy milionerami. <laughs>
Woo!
Super, piona!
Piona!
O, zajebiście. Dobra, jesteśmy na miejscu.
To jeszcze. Myślę, że nie, policjant nie. Kurde, tam jakieś wsioki.
Dobra, idę drugim wejściem. <laughs> Zajebioza. Nie, nigdy nie miał. Czy mi to wiesz? <clears throat> Dobra, ja wezmę zadzwonię do kogoś może. Tylko kurwa, ci co mają ten to nie znają. Nie mam masek. Kurwa, to jest pusto. Ale dobra, kupię sobie same przy okazji. A, kurwa, nie mam za co. Ty, ziomuś, masz kasę? No nie będę łaził w jakimś kurwa opisie, skurwiałem jak debil. <clears throat> O, to by była jedna z rzeczy, które pewnie bym potrzebował od pana Pijojo. To już trzeba gdzieś zapisać, żeby nie zapomnieć.
<clears throat> No, wezmę sobie tak. Tyk. Usiądę. Ej, siedzenie 3. Gazeta. Wow, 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 wow. Co, ty, Raymond, siema, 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 siema. <laughs> Ziomuś. Kurwa, czemu nie mogę połączyć animacji? Hej, ty, Raymond, walisz towar? Walimy kreski?